World Surprise, o co chodzi? What? Lawa! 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 Nie, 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 nie!
Dobra, gramy? Tylko game moda.
Siem...
Game moda wyłącz.
Mandzio, jakiego game moda?
Okej, nie masz.
E, siemano z tej strony Blow, a to kolejny odcinek Epic Jump Map naszej maślanej mapy i dzisiaj jest ze mną maślana krowa o nazwie Mandzio. Mandzio, nie bij, proszę cię, nie bij, to, że masz, ma, ała, magiczną śnieżkę, daj mi tą śnieżkę, proszę, bo chciałem się pobawić z tobą trochę.
Dobra. Nie, bo to jest jedyna. To jest mój skarb.
Hejter. Dobra, mamy tutaj mleczko, a że Mandzio, Mandzio ogólnie przed odcinkiem tutaj trochę sobie posiedział i to mleko wyprodukował.
Mleko! Mój Boże, wiesz jak...
I mamy... Wow, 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 no nie, czemu?
Jest!
Ja mam jakieś głupie książki.
Co ta łopata robi? Uhuhuhu!
Z żonem zwrotu łopaty.
Masz śnieżkę.
No ej, no teraz ta śnieżka jest niepotrzebna. Mandzio, mogę coś wytestować na tobie? Poczekaj. Poczekaj, poczekaj, nie bój się, ja to nic nie zrobię złego. No! Wejdź na tą skrzynkę! No. Wracaj.
Hmm.
<laughs> Jest, ja, jak ja tego pragnąłem, żeby tak cię, tak cię... A nie, już nieważne. Dobra.
Aż mi się muzyka z Minecrafta włączyła.
No widzisz. Nie wiem, ale ja zawsze mam wyłączoną muzykę z Minecrafta. Nie wiem, wy też? Chociaż czasami jak się gra, wiecie, tak solo, bez nagrywania, to fajna jest muzyczka z Minecrafta, taka nastrojowa. A ty co sądzisz, Mandzio, o muzyczce?
Muzyczka z Minecrafta jest fajna, tylko jest tak strasznie rzadko, że...
What? Jaki psuj?
No muszę jakoś wejść.
No dobrze, pozwalamy. Ogólnie też taka...
Wytyfy bedrock.
Taka kwestia. What?
Nie mogę tego rozwalić, a?
Bed... Już myślałem, że to bedrock, a tylko bierz bedrock.
A nie.
Eee, no, poczekaj moment, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Taki troll, co nie?
Eee, kurczę. E, dobrze, więc teraz takie krótkie cięcie, ponieważ nie mam teksturpaka.
Eee, o, ja też muszę włączyć.
No, więc zaraz wracamy, przepraszam. Okej, już wróciliśmy z teksturpakiem, nie wiem jak Mandzio, ale ja już mam teksturpak, e, więc za to was przepraszamy.
Ja też mam.
I tak ogólnie nagrywamy ten materiał przed nagraniem dzisiejsz- dzisiejszego, jutrzejszego odcinka Blow versus Mandzio i tutaj... Już myślałem, że zabrałeś mi wszystkie minecarty. I tutaj jest do was pytanie, co chcielibyście w tym odcinku zobaczyć, więc możecie napisać w komentarzu.
O, oprócz takich standardowych rzeczy typu kończenie już wszystkich zadań kompletnie i tak dalej, zabicie Blowa, zabicie Blowa.
Zabicie ma... tak. Mhm, słucham? Okej, no, no dobra, tak. Więc takie, wiecie, już dokończenie wszystkiego, bo myślę, że to będzie już ostatni odcinek będzie na naszych dwóch kanałach. O, tak?
Mhm.
No oddaj ten hełm. Oj.
No przecież masz. <laughs>
Dobra, ja wezmę wszystkie, co ja będę oszczędzał. Okej, jak sobie blow. A masz może... Jezu.
Mhm.
A masz może tego? Mm, chestplate'a jednego?
Czekaj, czekaj, bo ja nie...
Ała, no kurczę, na finiszu byłem!
Nie, nie mam przy sobie. Nie wiem, co się stało, otworzyłem tego checkpoint.
Dzięki, Mandzio.
Gdzie jest ten checkpoint?
No nie wiem, tam jest.
What? Spadłeś? Naprawdę, Mandziok?
A nie, tutaj jest checkpoint, ale ja ci go wyłączę.
No gdzie jest checkpoint? Mandzio! Jezu, ty wredna krowo.
No checkpoint był tutaj z boku.
Tak więc co do Blow versus Mandzio, to z- możecie zasugerować nam, co możemy w odcinku zrobić, co byście chcieli zobaczyć, bo odcinek myślę, że będziemy e, nagrywać po wrzuceniu tego filmiku, więc yy, przeczytamy jeszcze wasze komentarze. Jezu, skakanie po kaktusach, Mandziok.
Ten blow.
Mandzio, Mandzio udaje spokój. Aha, bo ja mogę, mogę potionka się napić, czy nie?
No, teoretycznie nie powinniśmy mieć, ale to nic nie zmienia tutaj na kaktusach.
What? Widzicie jaki cheater? Idź teraz po mleko i wypij to mleko, które stworzyłeś, wyprodukowałeś.
Bardzo głupio brzmi.
Czemu?
Nieważne.
No, jesteś krową, tak? A co krowa daje?
Mm. E, mleko.
Jest, jest, jest. Fuck.
Udało ci się?
Checkpoint jest załączony czy nie załączony, bo już nie wiem.
Nie jest.
A teraz? Jest chyba, bo załączyłem.
Nie jest.
Jest.
Mm-mm.
Jest.
Dobra, to jak spadniesz, to sobie będziesz szukał.
Dobra.
<laughs> Nie, nic.
Co he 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 he. Ogólnie jak masz ten, ten, ten potionek, to prościej się wbija, ziomku, wiesz?
No nie wiem.
No Mandzio, zaczekaj na swojego brata.
No nie wiem. To okej.
No bo ja jestem pająkiem, ty jesteś krową, więc jesteśmy rodziną.
No okej.
Chociaż tak naprawdę jakby się tak zastanowić, to nie ma żadnego powiązania, ale okej.
Jest legit.
Okej.
Dobra, to ja ci tutaj rzucę śmiercionośne squidy, które ciebie zabiją.
What? Aha, że, że niby się poś-, że niby się pośliznę jak na skórce od banana, nie?
Tylko że one się niszczą na kaktusie.
Mm? Tak, tak?
Tak, ale niestety się one niszczą na kaktusie.
W ogóle pierwszy, ostatni odcinek Blow versus. Mandzio to było coś w stylu, że Mandzio wbija na serwa i ja tam mówię do Mandzia, nie? I, i to nagrywałem i Mandzio, <laughs> dlaczego ty tak mówisz, jakbyś nagrywał? No weź tak skończ, bo to wkurza. Ja takie, what, Mandzio? Mandzio się już domyślał, co się szykuje i takie miało takie, hmm, dlaczego, dlaczego?
Oczywisty blow.
Tak, oczywisty, taki oczywisty, że nie, nie skapnąłeś się, że w ogóle cię zabiłem. Ty musiałeś, ty czekałeś chyba pięć minut, żeby ochłonąć i zrozumieć, co się stało w aktualnej chwili, że ja ciebie zabiłem.
Ej, jak, jak ty mnie po jakichś dwudziestu trzech godzinach bez snu budzisz po dwugodzinnej drzemce i oczekujesz, Mandzio, nagrywamy, chodź się bijemy.
Takie miałeś takie...
A i tak cię pokonałem.
Słucham, bo, bo jak wcześniej się przyznałeś, jak później się przyznałeś, po odcinku powiedziałeś, o, miałem zaczatowany łuk.
No.
I takie...
No Boże, to było power jeden, to pół serduszka więcej.
No, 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 tłumacz się, tłumacz się, tłumacz się.
Było sobie zenchantować. Problem masz.
Wszyscy wiemy, jak było i koniec.
Ale to był legalnie zenchantowany łuk. Miałem pierwszy, miałem tam pierwszy level, to znaczy...
Dobra, dobra, ostatni raz to robię!
Lol, jaka ciota.
Nie, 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 nie!
<laughs> Blow! Nie, nie wolno tak. Naucz się. Wskakujesz na kaktus.
Ała!
Wskakujesz na kaktus, dwa razy ciebie uderza, skaczesz.
Jezu! Dobrze, i jak ja... Przecież ja nie dotrwam do końca, wiesz o tym.
Skakuj na kaktus, dwa razy ciebie uderza, skaczesz dalej. Powtórz raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy.
<laughs> No, czyli ile serduszek stracę?
Masz zbroję.
Dziękuję. Dobra, zjem sobie golden carrot. Złota marchewka!
Po cholerę tam wchodzisz.
Żeby na ciebie spojrzeć. What? Jak to wygląda? What the fuck? O, bez komentarza, proszę, Mandzio, bez komentarza. A nie było tego.
Dźwignia ci wystaje z, z tego, z klatki piersiowej. To dziwne.
What? Jaka dynia?
No? Dźwignia.
Pokaż. Ale troszkę inaczej to wyglądało. Pokaż. O, kurczę, nie widzę tego.
Może u ciebie?
Nie widzę tego, ale raczej to inaczej wyglądało, no ale już.
No nie wiem, u mnie to wygląda tak, jak ci powiedziałem.
Dobra, lecim. Raz, dwa. Kurwa, nie.
Nie, raz, dwa.
No, po powiedzieć, mam nie uderzyć dwa razy. Zrobiłem to!
No tak, zrobiłeś raz, dwa, jeszcze raz ciebie uderzył. Trzy razy cię uderzył, zanim skoczyłeś. Raz, dwa, skaczesz.
To jak mam to zrobić? Raz, no.
O Boże, człowieku.
Mandzio, uwaga, ma <laughs> patrzymy, a Mandzio teraz w ogóle mi się nie udaje. Fuck, nie udaje. To co trzy... No, ja już nic nie rozumiem z tego.
Nie, raz, dwa, tylko za trzeci. Tylko później nie zdążyłem po prostu. O, teraz za wcześnie na przykład. Musi idealnie ciebie dwa razy uderzyć.
No, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Fuck! Jezu, Mandzio.
Czekaj, bo mi H P tak szybko spada teraz.
No i to jest właśnie wkurzające. Fuck, jest! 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 Jest!
Turu, tu, turu, tu, tu.
Jest! Jest! Mandzio, mam cię nauczyć, jak tu dojść?
Nie, ja sobie wejdę, bo ja już wcześniej wchodziłem.
No dobra, pozwolę ci tak shitować. <laughs> Trollowanie Mandzia level hard. Mandzio! <laughs> To jest piękne, piękne. To nawet nie jest piękne, to jest piękne. Chodź tu, Mandzio. Weź tą łopatę. <laughs> Przepraszam, że ja mam taki ubaw, Mandzio, bardzo cię za to przepraszam. Mandzio, proszę cię wyluzuj, bo się pogniewamy.
Mm.
No weź ten miecz, ziom, no bo zabijesz mnie, przepraszam, mam jedno serduszko, proszę, daj mi spokój jednak. Jednak ja...
Oho, ho, ho, ho. Ty chcesz spokój teraz, tak?
Mandzio, proszę, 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 pro... Proszę! Miałeś mnie nie zabijać. Jezu. T P Minecraft Blow Vivo.
A.
Ogólnie bardzo cię lubię to, że nie, że pomimo to, że jesteś wredny, to mi itemków nie zabierasz. I to jest coś, coś pięknego w tobie. No, tego potionka wiesz, że nie możemy używać, ziomek.
To, to jest, to jest e, butter trolling, czy jakoś tak zatem.
Ziomku.
My możemy te...
Nie, to, to nie, Mandzio, to nie jest Christmas <laughs> trolling, to się mapki zupełnie pomyliły.
No ale... No ale tutaj chodzi o to, żeby Bodila też strollować.
A, bo Dila, a, bo ty chcesz trollować autora mapki, a rozumiem.
Tak.
Rozumiem, ale on tam mleko wcześniej dał, czyli mleko powinieneś zjeść. Dobra, daj mi mleko, dobra, ja, ja teraz robię na game modzie mleko, żeby się wypił, jak zdrowa krów.
No ale ja też nie mam przy sobie.
Chodź tutaj, Mandzio, ja już ci daję mleko.
Dobrze, to na game modzie już idę po to mleko. <laughs>
Jezu! Ale ty jesteś... I teraz wróć do tamtej, tej, tej, tej pozycji. Okej, dobra. Follow the butter patch by quick, okej.
O, ty kurde.
Fuck! I od nowa. Wiesz, Mandzio, że trzeba to od nowa. No nie mów, że tam będziesz stał i czekał, aż ja ci odpalę. Nie może tak być. Aż taki wredny to nie będziesz. O, szybko, szybko! Jest! Jest!
Czemu to poprzednim razem było dwa razy, a teraz było tylko raz?
Wygrałem.
Wow.
Bo ja uderzyłem płytkę i ty. I było podwójnie. Rozumiesz? Ja chciałem cię ze śnieżki uderzyć i tak, żebyś wyle... What? Zabrałeś mi śnieżkę? Oddawaj śnieżkę.
Dałem ci łopatę.
Oddaj... Okej. No ale to upa to zaraz się skończy.
Myślisz, że dlaczego ci ją oddałem?
Ale ty jesteś wredny. Nie, ja naprawdę jednak wierzyłem w to, że ty może jednak jesteś taki trochę miły czy coś, że masz jakieś te przebłyski ludzkości, nie? <gasps> Nine cat.
Nine squid.
<laughs> E, że masz te przebłyski ludzkości, ale co to? Nie, run for your life. O co chodzi?
A, pff, nie wiem, wybuchło coś w tyłu.
Mandzio, mam coś, co lubisz. Mam coś, co lubisz.
Tutaj są potiony i spawnery creeperów, tylko że tutaj creeper wybuchł i wszystko to rozwalił, nie udało im się.
What? Mam, Mandzio, mam coś, co lubisz.
No. No. Mam coś, co lubisz.
Mandzio, nie podchodź, nie podchodź. No, what the fuck, jak on to robi? Jaki cheater, widzicie, ja uderzam, on ma game moda, chyba ma game moda, dobra. Nie no, Mandzio, masz game moda, ja to widzę przecież. Okej, tu chyba trzeba uderzyć.
Mhm.
Hit the target with the bow butter.
Ja na ciebie poczekałem, poczekaj.
No dobrze, okej, tylko to chciałem odpalić. Lecisz, lecisz, Mandzio. Fuck! Fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Au, wybuch, wybuch i rozwalił wszystko. Wszystko, co było tutaj. Mandzio.
Brawo.
Ale za co mi gratulujesz, co?
Popsułeś mapę.
Chodź, Mandzio, nic, nic się nie popsuło, spokojnie.
W ogóle był lag tego przez sekundę mapę i ty wisiałeś mi w powietrzu.
Bo masz taki internet, strzelają fajerwerki.
Co za...
Widzicie? Wygraliśmy.
We are the champion, my friend. Kill all the squids you see on your way and go there and save Deadlocks before it's too late.
Ale jeszcze nie wygraliśmy.
Dokładnie. W ogóle jakaś osoba miała do nas pretensje, że nie, że nie znamy tego z Skydas Minecrafta i tego, i że jak możemy...
No ale my ich, akurat my ich znamy, tylko niekoniecznie ich oglądamy.
Tak, ale chodzi, że no właśnie, że, ogląd- że nie oglądamy i że jak to jest możliwe, że jak tak można.
Skąd ty te potiony masz?
Yy, nie wiem, miałem w ekwipunku, ale nie wiem, czy można było jej użyć. Chyba nie, trzeba tu iść.
Nie, właśnie musimy iść o tutaj. Czekaj, gdzieś po potiony mieliśmy pójść.
Dobra. Do domku, ziomku. Trzeba iść do domku, mój ziomku.
Turu, tu, turu, tu, turu.
Uh, push the squids in that endless pit. What? What, what, what? Ała, Mandzio, chciałeś mnie... Mandzio! No Mandzio!
Nie!
<laughs> Mandzio, zostały. Kurczę, ja nie powinienem mieć tego, tego... A, muszę mleko znowu wziąć. Powiedz, Mandzio, tak mleko, jak zawsze mówisz, takim fajnym głosem, mleko.
Jakie mleko?
Dobra, widzę, że nie potrafisz się bawić.
Ale ja nie wiem.
Jak się bawicie? I teraz...
Powinieneś tam spaść.
Teraz dokończcie. Wiem, że powinienem tam spaść. What, what, what? Check par... E, nie ma checkpointa, Mandzio, tutaj.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak powinniśmy tam skoczyć w ogóle.
Mandzio, jak coś tutaj nie ma checkpointa, nie?
Eee, Czekaj, bo ja chcę się dowiedzieć, jak tam powinniśmy skoczyć. Chyba powinniśmy...
Jezu, po prostu to autor przewidział, że jest taki wredny Mandzio, który uderzy Blowa i pozwoli mu iść dalej.
Nie, po prostu o tak mieliśmy skoczyć.
A Blow, wiesz, odpali mu checkpointa i Mandzio przyjdzie, wejdzie sobie na checkpointa i elo. Wow, kolorowa wełna. Z tego co pamiętam, to chyba możemy niszczyć wełnę, wiesz o tym?
Fuck.
Wiesz o tym, Mandzio, że możemy niszczyć wełnę, z tego co pamiętam.
Eee, można niszczyć... Eee, nie można... Wiesz co, to jest troszeczkę takie z, ta zasada, to jest zaprzeczenie samej e, sobie.
No.
Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Ponieważ to jest na tak napisane, że nie możesz niszczyć absolutnie żadnych bloczków, co nie?
No.
A kolejna zasada to jest e, właśnie, że możesz niszczyć wełnę. Wiesz?
Mandzio, umiesz yy, skakać pięć klocków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, Liv doskoczył.
Okej. A ty doskoczysz w tym odcinku? Mandzio, zrób to dla nas, dobrze? Ja tutaj już ci przygotowałem. Okej, poczekaj. E, łup, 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 łup. Pięknie, dobra. Pięć klocków, okej. Ja, na ja trzymam kciuki, będę czekał. Gdzie jesteś, Mandzio? Może sobie wyłączę game moda, żeby sprawdzić, co robisz. O, e, what, what, what? Co ty tu zrobiłeś? Spójrz mi w oczy. Mandzio, co ty robisz? <laughs> What?
Chcę doskoczyć.
Dobra, Mandzio, da, trzymaj, bo ty nie doskoczysz, bo ty jesteś za słaby. <laughs> Uuu.
No to dobra, ty to skocz.
Ładnie. Ja jestem Spidermanem, to wiesz. Mam, mam tutaj nitki, mogę... Tutaj jest pięć klocków, więc doskocz, Mandzio. Nie, ja słyszałem, że...
Doskoczyłem.
Ja, nie, ja słyszałem, że żeby tutaj doskoczyć, to musisz się ostro rozpędzić i wtedy pięć klocków doskoczyć, wiesz? Ale to, to jest bardzo pewnie hardkorowe. No ale dobrze.
Patrz. I przeszedłem tam, gdzie mieliśmy dojść.
Nie, bo mieliśmy tutaj. What? Na... Mm.
G G!
Yes.
G G! <laughs>
Well play, ale ty jesteś jednak tym. Jesteś takim oszustem, takim wred, wredotą jest. Naprawdę, to co teraz zrobiłeś. Nie, ja ci tego, Mandzio, nie, pos- nie zapomnę. Now get inside him, kill him and get the potions. Dobra, więc potionki. Co ty robisz?
Nie, nic.
Czemu tą wełnę żeś pos... What? Niewidzialne klocki? A czemu ty tą wełnę postawiłeś? Teraz, teraz tak w powa... No! Oddawaj wełnę! Czemu ją zabrałeś?
Nie, ty ją masz.
Ale czemu ty wziąłeś, usunąłeś tą wełnę, co?
No bo wełnę można niszczyć. Tam to powiedziałeś.
Aaaa! Jak ty jesteś cheater, Jezu, ale ta, ta wełna jednak bardzo pomaga, więc wybaczcie, ale bez tej wełny sobie nie poradzę, a Mandzio już kradnie potiony, no co ty żeś odpalił? Ała! Myślisz, mogłeś mnie zabić, Mandzio.
Taki był plan.
Bardzo śmieszne, oho, ho. Daj mi potiona. Dobra, sam mam, hy, hy, hy. Fuck. Fuck, fuck. No, Mandzio, daj mi pod nogi, a nie sobie, dobra. A nie, mam potiona, fajnie, fajnie, miło. W ogóle jak tutaj chyba wskoczymy, to wyskoczymy dalej, czy mi się wydaje. Czekaj. Nie, wydaje mi się. Dobrze, tutaj dalej fajerwerki. Nieskończona, nieskończona ilość fajerwerek pochodząca z ziemi. Ciekawe. Co, man, co Mandzio robisz?
Aaaa!
To twoje płot?
Nie wiem.
Co to jest?
No przepraszam.
A co te potionki dają?
Regeneracja H P. Warto spać po nie.
Tak myślałem. <laughs> Dobra, ja już tutaj doskoczyłem, a ciebie tu nie ma. Dobra. Butter, that's where you need to go, but it won't happen right now. Look behind you. Behind you. E, tutaj, co tutaj jest? E, jump in the butter hole, czyli musimy do dziurki trafić, Mandzio! Jest. Dokładnie, widzisz? Ja to jednak potrafię wchodzić w dziurki.
Nie, squidy.
E,
Mamy pływać jak squidy. Okej.
ała, ała. Co ja mam robić?
Oła.
Hehe, lama. Teraz wszyscy, teraz wszyscy, fuck.
No spadłeś.
Możemy napisać la, Mandziu lama.
Blow lama. Blow lama.
Ty jesteś lamką. A i tak się lubimy.
Jak to jest zrobione?
<laughs> Jaka lama. O Boże.
Mandzio, jak ja cię dopadnę, to wyjmę mój butter shovel i...
Ale słabiak.
Shovel? Jak się czyta łopata, Mandzio?
Dobrze powiedziałeś.
O, lecim, lecim, lecim.
<laughs> Jaki fail.
<laughs> Nie wierzę, co ty zrobiłeś? Now you will have to swim more. Dobra, musimy popływać? Tak. Tak, popływać, oczywiście, bo niewidzialna ściana musi nas dzielić od pokoju.
Popływać.
Like a squid, widzisz? Jak squid. O, do góry, do góry, do góry. <laughs> Mandzio, topimy się.
To jest kieszeń powietrzna.
Fuck, Jezu.
<laughs>
Czemu ty, no czemu ty jesteś taki cwania? Przepraszam, Mandzio, nie bij, nie, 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 bo zginę, bo zginę. Nie dopadnie mnie teraz, jestem...
Też tutaj jest przejście.
Mogę żyć spokojnie. Tak, ale chodziło mi, żebyś mnie nie dopadł, bo mogłeś mnie zabić jeszcze. Yy, Squidward Surprise, o co chodzi? What? Lawa! Lawa! Lawa, nie, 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 nie! Fuck, fuck, fuck. Nie, nie! No tu był klocek na sto procent! Fuck, Mandzio, pomóż!
Nie, nie było tutaj tam klocka.
Był klocek, był. No Mandzio, był klocek. Aha, bo ja...
Boże, nie było, naprawdę nie było.
A, bo ja nie mam chyba... A mamy tu mieć potionka, czy nie?
Tak.
Tak?
Tak. Lepiej się pośpiesz.
Aha. Ale jednak jesteś cheaterem. Fuck! Wełna się pali!
Czemu jestem cheaterem? No to się pośpiesz, ty aktywowałeś to, nie ja.
Fuck, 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 fuck! Wełna! Fuck, fuck, wszystko się pali!
Jezu, jaki blow.
Ale ty wiedziałeś, że tu jest ten checkpoint, nie? Że to specjalnie to tak pozwól.
Skąd miałem wiedzieć, jeju? Ja nigdy nie odpalam checkpointu, bo zawsze przychodzę za pierwszym razem.
O, Mandzio, Mandzio, ale to był surprise, a nie checkpoint. Ogólnie widać, że jesteś taki pewny siebie i to jest właśnie cię zgubi kiedyś, Mandzio. No fuck, lawa skądś tu się wzięła.
Kurde, checkpoint aktywowałem, sorry.
Fuck, czemu masz wiaderko? Mleko piłeś? Fuck, dobra, dobra. Mandzio.
I tak mieliśmy spać.
Now jump the butter on the butter blocks. Nie, no jump on the butter blocks uh, for reward since you fired up the surprise squid hole. Dobra, dobijmy sobie tam. Pik, pik, pik.
Oj, nie mogłem tego niszczyć.
Okej.
Gdzie, gdzie ty poszedłeś, Blow?
Tutaj, po tym, tym, po tych bloczkach. What?
A, to, a ja nasz...
A ten na drzewo wbija. Jezu, ty nie jest... Ty, Mandzio, nie jesteś jednak krową, ty jesteś małpą. Małpą jesteś.
<laughs>
<laughs> What? What? Widzicie to? Widzicie? Zamiast otworzyć drzwi... Oła, oła, nie bij, nie bij, nie bij, bo mam jedno serduszko. Nie bij, nie bij!
A, kombo, jak ładnie się rozsypał.
Jezu, Mandzio. Jesteś taki wredny, naprawdę. Jesteś dla mnie taki wredny i niedobry. T P, Minecraft, Blow, Vivo.
<laughs> Minecraft.
Dobra.
To zawsze, mnie zawsze śmieszy, jak to się czyta Minecraft zamiast Minecraft i ludzie się oburzają też.
Poważnie? Przecież to chyba wszyscy wiedzą, że to jest dla beczki raczej mówione Minecraft.
No. Nie, ludzie się oburzają niedługo, niektórzy.
Dobra, pozbieram rzeczy.
Blow, zreloguj się, jesteś niewidzialny, albo ja się zreloguję.
Czemu? Aha, okej. Dobrze.
Och, siemanko.
I to tyle, kochani widzowie, w tym odcinku Epic Jump Map Butter Edition.
Już?
Jeżeli chcecie więcej odcinków, tak, tak szybko poszło, Mandzio, bo ty tracisz, widać, poczucie czasu.
Ale tak szybko poszło?
What? What, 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 what. Dobrze, więc e, dziękuję wam za odcinek. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to bardzo by mnie ucieszyła łapka w górę i wtedy szybciej by się od razu odcinek pojawił, bo była większa motywacja, aha, ale to wiecie. E, tak, e, no i...
Wyłączę game moda!
I na... <laughs> What the fuck, jakie, jakie nerwica. E, I ogólnie jak sami widzieliście, Mandzio po prostu przeszedł samego siebie. No jest wredny, napiszmy to mu wszyscy, żeby wiedział, że jednak jest wredny.
Eee.
Wiesz, Mandzio, że sam możesz mi wyłączyć game mode, ale nie myślisz. Dobra, już never mind.
Nie.
Masz, masz opa, czemu nie wyłączysz?
Nie wyłączę ci. Nie, nie wyłączę, bo to niegrzeczne.
Powiedział Mandzio, który jest wredny. Tak, więc bardzo wam dziękuję i trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Jest, jesteśmy w wodzie. Ból, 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 ból. Jesteś wredny. Au.